Cześć wszystkim, e, witam w kolejnym filmiku na moim kanale, kolejnym filmiku, powiedzmy, dotyczącym w jakiś sposób teorii, e, czyli nie żadnym filmiku coachingowym. E, Dzisiaj, tak jak tutaj mam zapisane, będziemy sobie omawiać tematykę weak side'u, strong side'u, e, gdzieś tam przewinieść też temat e, pierwszego pathingu junglera, założeń co do tego, założeń co do carry, e, no i momentów, kiedy drużyny grają e, dwoma czempionami bardzo mocnymi carry na dwóch side'ach. O tym też postanowiłem się wypowiedzieć z uwagi na to, że bardzo często na semi-pro widzę, że, że grają takie dziwne kompozycje w moim mniemaniu, więc to też sobie omówimy. No i tradycyjnie będę wdzięczny, jeżeli pojawi się jakiś odzew pod filmikiem, e, łapki w górę, łapki w dół, komentarze, które być może oświetlą mój, mój punkt widzenia. E, no więc tradycyjnie traktujcie wszystkiego w stu procentach, co tu mówię, za prawdę. Krytyczny punkt widzenia będzie mile widziany. Dobra, przejdźmy sobie do założeń weak side'u, strong side'u, czyli rzecz, którą chyba każdy, każdy gdzieś tam słyszy, kto, jest, kto ma większy kontakt, jeżeli chodzi o Ligę Legend. E, weak side, strong side. Jest to niezwykle przydatne, jeżeli tworzymy sobie takie założenie w Champ Seleccie, szczególnie dla naszego junglera, omówienie, czym jest weak side i strong side. Najprościej jest mi to zdefiniować jako side, który po prostu będzie w stanie wyrobić sobie prio do trzeciej trzydzieści z uwagi na to, że to gdzieś obejmuje pierwszy pathing junglera. Dlaczego nie lubię tego omawiać na dalszą część gry? Z uwagi na to, że uważam, że jest to zbyt zmienne. Raczej powinniśmy wypisać sobie wtedy pewne czynniki, które mogą wpłynąć na zmianę danego weak side'u, strong side'u. E, nawet wbicie na przykład trzech punktów na zdolności, tak, czyli posiadanie już pełnej puli zdolności na danym czempionie może zmienić jego weak side w strong side, jeżeli przeciwnik e, źle wykorzysta te pierwsze momenty gry. Więc jest to naprawdę zmienne, dlatego też staram się nie tworzyć, e, nie wiem, piętnastominutowego e, omówienia gry, co będzie weak strong side'em, ponieważ jest to po prostu zmienne, jest już w miarę rozwijania się gry, rozwijania się mapy jest zbyt zmiennych czynników. E, ale myślę, że zakładanie sobie w Champion Selectie do trzeciej trzydzieści mniej więcej dla, dla ugody drużyny, dla jakiegoś tam założenia, dla junglera e, tego weak side'u, strong side'u jest jak najbardziej w porządku, no i ułatwia grę i pomaga, pomaga nam w jakiś sposób ją zdefiniować, w to, w jaki sposób chcemy grać. Więc powiemy sobie, że weak side jest to linia, która po prostu przegrywa, jeżeli chodzi o dwa na dwa albo jeden na jeden, czyli nie jest w stanie kontrolować wave'a, nie jest w stanie ustawiać go w sposób, w jaki sobie tego życzy. Natomiast strong side jest to linia, która po prostu potrafi sobie ułożyć tego wave'a, tak? Czyli kiedy my mamy gdzieś weak side, no to przeciwnik ma tam strong side, a kiedy my mamy gdzieś strong side, no to e, przeciwnik ma tam weak side. Więc w ten sposób to wygląda. Więc naturalnym jest, jeżeli chodzi o pathing junglera, może otworzę tutaj mapkę, będzie mi wygodniej. Jeżeli posiadamy strong side tutaj, a tutaj posiadamy weak side i tak jak mówiłem, jest to e, odwrotne do przeciwnika, czyli przeciwnik ma tutaj weak side, a tutaj ma strong side, no to gdzieś tam naturalnym dla naszego junglera, jeżeli patrzylibyśmy bardzo prostolinijnie, jest to, że on chciałby iść sobie w ten sposób, no bo tutaj będzie miał wave podepchany, więc będzie mógł sobie zejść do dżungli, postawić deep warda, e, nasz top laner będzie w stanie go followować przy akcji na krabie e, i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy po prostu bardzo dużo korzyści z tego, jeżeli spathujemy w ten sposób. Natomiast jeżeli trzymalibyśmy się e, takiej czystej, czystej teorii, którą jeszcze za chwilę wytłumaczę, jeżeli ktoś patrzy prostolinijnie, to jeżeli nasz jungler będzie pathował tutaj, no to enemy wave jest bardzo mocno dopchany, więc enemy ma prio, więc będzie w stanie zejść tutaj. Nasza botka będzie miała problem z followowaniem czegoś, być może ma słabszy matchup, więc ogólnie pakujemy się w kłopoty. Tak jak mówię, to jest prostolinijne myślenie, ponieważ na to zgrywa się jeszcze bardzo dużo czynników, o których teraz powiemy. E, najważniejszym będzie do zapamiętania z tego wszystkiego, że weak side nie równa się weak side'owi. Tak. I podobnie jest strong side. Strong side nie jest równy strong side'owi. Jeżeli patrzy ktoś na to prostolinijnie, czyli mówi, ok, tu jest strong side, to jest weak side i gram wokół tego, no to popełnia zazwyczaj bardzo duży błąd, ponieważ potrzebna jest trochę bardziej wnikliwa analiza, <clears throat> jeżeli chodzi o obraz gry przez te pierwsze minuty. Skupimy się głównie na, na weak side. Odpuścimy sobie strong side z uwagi na to, że weak side jest istotniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o to. Strong side, strong side też się składa na pewne rzeczy, czy to prio na pewno będzie wyrobione, jakie są nasze trade'y, ale zazwyczaj, jeżeli jesteśmy w stanie dopushować tego wave'a, tutaj jesteśmy pewni, że jesteśmy w stanie kontrolować wave'a, e, no to już jest to jakiś tam znak dla naszego junglera, ok, on jest w stanie dopushować, najważniejsza rzecz została spełniona. Zazwyczaj. Jeżeli chodzi o weak side natomiast, e, jeżeli chodzi o weak side, jeżeli mamy y, czempiona tam carry, powiedzmy, że ten czempion to jest X. Nasz X to jest czempion carry, który uznajemy za naszą win condition na wygranie gry. Przyjmijmy, że jest to Jinx i mamy na bocie duo na przykład Jinx e, Leona, Boże Jinx, Jinx Leona, a z drugiej strony jest to Lucian Nami, powiedzmy coś popularnego. No wydaje mi się, że Lucian Nami będzie miał, <laughs> będą robili sobie przewagę na lane. E, no więc w teorii mamy obraz. To jest strong side, to jest weak side. Jeżeli patrzymy prostolinijnie, to w teorii już nasz jungler powinien unikać tego, nie iść do Jinx Leony, no bo e, nie będą mieli prio. Natomiast dla nas jest dosyć istotne, ponieważ po omówieniu sobie tego, czyli mamy tutaj weak side, natomiast tutaj znajduje się nasz champion X. Tutaj na przykład gramy Shena i ten Shen robi sobie prio, bo na przykład gra w Jaxa, ale Shen nie jest nasz win condition. Więc pamiętajmy o tym. Więc z drugiej strony mamy, mamy strong side, ale nie mamy tutaj czempiona carry. Ok? To będzie taka analiza. No i teraz mamy ten weak side. No i co musi się zdarzyć, żeby nasz jungler był w stanie zejść w tą stronę i czuć, że jest w stanie zimpaktować w tą linię, ewentualnie czuć się na tyle safe, żeby wiedzieć, że nie dostanie tutaj na bombę invade'a, który skliruje mu całą dżunglę i on się tutaj wywróci.
Istotne jest omówienie, czy nasza, na, nasz botlane, mimo bycia weak side'em, jest w stanie kontestować, a mianowicie uszczuplać wave'a. Czyli zwyczajnie nie dopuścić do tego, żeby ten wave został dopuszowany na przykład na, na trójce, który jest najlepszym momentem do dopuszowania, no bo spawnuje się wtedy krab, pojawia się też mniej więcej enemy jungler i tak dalej, i tak dalej. E, więc najistotniejszym jest zapytanie, czy ten botlane ma możliwość, e, ma możliwość uszczuplania tego wave'u. No jeżeli spojrzymy sobie na Jinx, ok, Leona nie za bardzo. Leona będzie gra z tym itemkiem, który też czyści miniony, tak, stakuje. E, Jinx ma Q, które ma jakiegoś tam range'a, więc być może to nie jest taki dobry przykład, ale okej. E, powiedzmy, Jinx ma Q, więc jest w stanie też odchudzać tego wave'a, jeżeli będzie biła bardziej. Wiadomym jest, że Nami Lucian nakładają większą presję, ale ten bot lane sam siebie jest w stanie w jakiś sposób kontestować ten wave, żeby nie dostał on dopuszowania na trzecim wave'ie, tak? Więc mamy już pierwsze założenie, więc są w stanie e, uszczuplać tego wave'a, więc mają jakiś tam e, poziom kontestu. Gdybyśmy tutaj mieli na przykład Alistara i Vayne, a tutaj na przykład byłoby taki drastyczny przykład y, Ashe, Karma, no to ten botlane nie ma szans, żeby, żeby kontestować wave'a. Ten botlane, jeżeli oni będą starali się kontestować wave'a na Ashe i Karmę, to dostaną tyle damage'u, że zrobią najszybszą cofkę w swoim życiu. Więc nie ma szans, żeby kontestować tego wave'a. W takim wypadku nasz jungler ewentualnie może tu spathować. Jeżeli jest wszystko ok, jeżeli nie widzą tutaj perspektyw do dive'u, to na przykład może zczyścić i zejść pod top kraba, no nie? Pod drugiego kraba. Po prostu cofnąć się, zrobić pathing w, w ramach asekuracji. Natomiast na pewno nie jest to pathing, który prognozuje cokolwiek, że on tu coś zrobi. Natomiast w momencie, mm, w momencie, kiedy tu mamy Jinx i Leonę i one są w stanie uszczuplać wave, to już mamy pierwszy punkcik, który możemy tutaj sobie dodać, czyli mamy plusik. Ok, to się zgadza. Są w stanie kontestować wave'a, są w stanie uszczuplać wave'a, przeciwnik będzie miał jakiś tam problem z dopuszowaniem. Ok. Teraz jest istotne zapytać siebie i <laughs> całej drużyny, e, czy ten botlane daje mi jakieś perspektywy w ramach ewentualnego trzy versus trzy. Na przykład gramy Jarvanem, tutaj mamy, mamy Jarvana, a z tej strony jest, nie wiem, Lilia, dajmy na to. No i pytamy siebie, ok, czy my jesteśmy w stanie, jeżeli ja tutaj wejdę, być może zeskipuję jakiegoś kampa, czy my jesteśmy w stanie coś zrobić na tej botce? Bo już wiemy, że mój botlane jest w stanie uszczuplać wave'a, więc nie będzie duży crash i mogą mieć problem ze skraszowaniem tego. No jestem w stanie. W momencie, kiedy Leona sfleszuje, jeżeli użyję Q na Nami, a ja tutaj będę i zrobię doskok, jeszcze raz podbiję postać, Jinx rzuci trapki, okej, jestem w stanie, e, Boże, przyszedłem do następnego punktu, bo jeszcze chodzi o to, że <laughs> zjebałem. Chodzi o to, czy masz yy, gank potential, tak? Czyli czy masz, czy masz możliwość zrobienia ganka, czy masz jakiś setup na tym ganku. Masz setup od Leony, follow od Jinx, możesz wejść, Leona to sfollowuje, masz jak najbardziej setup. Natomiast tutaj w tym przypadku też ten setup definiuje to, że jesteście w stanie wygrać trzy na trzy, bo jesteście w stanie zburstować first target. Więc jeżeli nawet ten wave będzie tutaj, to i tak macie dobry setup z Jinx Leoną, ty jako Jarvan, do tego, żeby złapać albo Nami, albo Luciana, czy też Lilię, jeżeli tutaj będzie, cokolwiek. Więc jak najbardziej macie możliwość, e, możliwość tutaj skontestowania tego. E, czyli mamy, e, mamy weak side, mamy czempiona carry, mamy contest linii, mamy gank, gank setup i mamy trzy na trzy. Ewentualność trzy na trzy uznajemy, ok, jesteśmy w stanie to grać. Czyli nagle ten weak side staje się grywalny dla nas. Mówimy sobie, ok, fajnie. Mamy tutaj czempiona carry, więc chcemy grać do tego, do co chcemy grać. Kontestują wave'a, e, mają jakiś gank setup i jestem w stanie grać trzy na trzy. Super, to ja do tego zagram, bo mi się to zwyczajnie opłaca. Bo mogę zagrać do Shena, ale Shen nie będzie tutaj mojej win condition. Więc jakby to jest tak w skrócie. Jeżeli nie posiadacie czegoś z tych, z tych elementów, jeżeli na przykład zostajecie zapuszowani, nie jesteście w stanie kontestować wave'a, jest to dla was bardzo trudne, żeby coś tu zrobić, no bo zazwyczaj wtedy po prostu stoimy pod towerem. E, I zazwyczaj, kiedy nie mamy możliwości kontestowania wave'a, to oznacza, że kiedy my będziemy i tak starali się kontestować wave'a, to dostaniemy bardzo dużo damage'u. Więc nie jesteśmy w stanie followować tutaj żadnej akcji. Więc jakby to wyklucza tą możliwość. Jeżeli macie gang, jeżeli nie macie gank setupu, yy, no nie jest czasem fajnie. Być może jungler będzie w stanie to zrobić, na przykład Jarvanem, ktoś to sfollowuje. Natomiast nie jest to tak dobre jak przy Leonie. Jeżeli nie macie dobrych trzy na trzy, jeżeli enemy jungler pathuje w bota, e, no to jest kiepsko, jeżeli dostaniecie. Musicie mieć raczej wizję na junglera, jeżeli on będzie gdzieś tutaj, no to jeżeli zrobicie wcześniej ganka, jest ok, trzy na dwa, ale jeżeli będziecie mieli trzy na trzy i uznacie, że trzy na trzy na pewno przegrywacie, nie ma sensu tego, wtedy tego kontestować. Więc tak wygląda, powiedzmy, taka teoria weak side'u, czyli chciałbym, żebyście zapamiętali, że weak side niekoniecznie jest zawsze tym samym weak side'em, o którym mówimy, tak? I nie mylimy też e, strong side'u jako czempiona carry, bo to też się spotkałem z czymś takim, że e, tam, gdzie mamy na przykład czempiona carry, czyli mamy na przykład, e, nie wiem, Camille na topie i ona ma negatywny matchup, ale mówimy, że to jest nasz, nasz strong side, bo tu jest nasz champion carry, pod którego chcemy grać. Nie, to nie jest strong side. Strong side nie równa się champion carry, tak? To trzeba też zapamiętać. Dobra. E, myślę, że w miarę ok to wytłumaczyłem, o co mi tutaj chodziło. Jest to bardzo istotne dla drużyn, żeby przeanalizować to w champ seleccie dla junglera, no bo wtedy jesteśmy w stanie po prostu w dobry sposób spathować w kierunku, e, w teorii naszego weak side'u. Więc ważnym jest to, żeby to rozróżniać. Dobra. E, tutaj mamy first jungler pathing, mamy te założenia, więc myślę, że to zostało w miarę zrealizowane, to co chciałem powiedzieć. Tak? Jeszcze sobie pomyślę, czy, czy tutaj coś chciałem dodać. E, bo to jest temat dość spontanicznie zrobiony w ostatnich dniach e, przeze mnie. Mm.
Ale nie, myślę, że jest ok. Dobra. I teraz mamy carry kontra carry cover. Tak jak wcześniej było wspominane, e, jeżeli chodzi o kompozycje, może inaczej, które zdarzają się w lidze, ostatnimi czasy bardzo popularne były kompozycje, w których na bocie nie grał champion X, pod którego chcieliśmy grać, który był naszym kluczowym win condition. Czyli grał jakiś Jhin, grał Ezreal, e, grał Ziggs, jakiś się przydarzał, M F K, która mogła grać strong side, w sensie mogłeś nią grać jako carry i ona zdawała ten egzamin często, natomiast raczej ludzie grali ją jako nie tego głównego czempiona carry. Więc na bocie e, zazwyczaj był grany, nie były grane postacie carry, pod które chciałeś ty typowo grać, tak? Typowo układać plan gry. I przez to grano, na topie grało się też takie postacie jak Camille, e, Jax, tak, e, Graves, Jayce, czyli e, postacie, które wymagają twojego coverowania ich, coverowania slow pushy, coverowania, czy nie dostaną dive'u i tak dalej, i tak dalej, bo chciałeś nie dopuścić, żeby te postacie były do tyłu. Dlatego się wokół nich grało, bo zazwyczaj te postacie posiadały też pewien element snowballu, czyli w matchupie na przykład Jax na Camille, postać, która dostała pierwszego fraga, to po prostu była w stanie snowballować ten matchup, tak? Dlatego było tak istotne, żeby, żeby grać wokół tego matchupu. No i teraz do czego, do czego zmierzam? Jest to dosyć istotne, bo większość team compów, które gdzieś tam sobie zobaczycie na Worldsach, później to też odpalę, nie wszystkie, żeby było jasne, natomiast większość team compów basicowych opierała się na tym, że po jednej stronie jest tylko grany champion X, taki naprawdę X, wokół którego chcemy grać. Rzadko kiedy jest team comp, który na przykład ma w sobie tutaj, nie wiem, Gravesa, a tutaj na przykład gracie hmm, Nami Lucian. No nie? Bo Nami Lucian jest twoim win condition. Graves też może być twoim win condition. Oba te side'y wymagają twojej atencji. Chcesz coverować Gravesa przy slow pushach, jeżeli on dostaje slow pusha z jakiegoś powodu, nie chcesz, żeby był dive'owany, e, chcesz wchodzić z nim do dżungli, być może chcesz mu dawać dobre reclle, chcesz, żeby po prostu on się jako postać rozpędzał i był bezpieczny. Ale to samo masz na bocie. Kiedy grasz Nami Lucian, no to grasz zazwyczaj agresywnie, więc zazwyczaj pchasz tego wave'a. Masz duży potencjał do grania dwa versus dwa, jesteś w stanie efektywnie się tradeować. Więc też chcesz coverować ten lane, bo ten lane jest też twoim win condition. I teraz istotne jest, że oba te lane'y opierają się na damage'u. Tak, zazwyczaj champion hyper carry właściwie chyba zawsze opiera się na damage'u. Nie myślałem nigdy o tym, jakby wyszło mi to teraz z założenia. Zazwyczaj jest to damage. I teraz, co się dzieje z czempionem, który jest na przykład zero, trzy, jeden?
Jeżeli chodzi o damage. On tego damage'u nie ma. A na pewno jego damage znacznie odstaje od potencjału innych postaci. Tak? A tak jak mówiliśmy, najprostszą definicją grania w ligę jest stworzenie sobie jednego side'u z czempionem X, do którego chcesz grać, a na drugim side'zie jest czempion niekoniecznie X, który jest w stanie poradzić sobie samemu i nawet jeżeli będzie do tyłu, nawet jeżeli będzie zero, trzy, jeden, to jego potencjał co do możliwości impaktowania w grę po laning phase nie jest wcale taki dramatyczny i jest w stanie coś robić. Więc zazwyczaj team compy, które pojawiały się na Worldsach, to team compy, które e, gdzieś na side, być może nie na Worldsach, ogólnie w grze, nie wiem, co było trzy, cztery, pięć lat temu, bo nie grałem wtedy w Lola, tak? Natomiast z założenia team compy, które się pojawiają, to są team compy, które posiadają po jednym side czempiona, hypercarry, wokół którego chcesz grać, natomiast w drugim side jest czempion, który niekoniecznie wymaga aż tyle twojej atencji i do tego nawet jeżeli będzie punishowany przez przeciwnika, to on i tak jest w stanie wynieść coś z tego laning phase'u i tak będzie wykonywał swoją pracę. Czyli na przykład e, na przykład jeżeli mamy na topie Gravesa, na bocie Luciana, to wiemy, jeżeli Graves jest zero trzy, tak, to przyjmijmy, że otwiera się tower, e, kończy się laning phase, zaczynają się robić rotacje na mapie, no i co? Grasz pięć na pięć, no i Graves nie ma damage'u. Robi bardzo mało w grze. Więc grasz pięć na pięć z Gravesem, który ma, robi bardzo mało damage'u, więc masz ogromny minus, albo rzucasz Gravesa na side, on sobie gdzieś przytrzymuje wave'a, e, starasz się tego, tego golda e, pakować w niego i expa, żeby on był bezpieczny, ale wtedy grasz każdy fight cztery na pięć. No i wtedy też tracisz po laning phase, więc jest to bardzo negatywne. A teraz wyobraźcie sobie scenariusz, że na jednym side grasz Orna i on jest zero trzy jeden, na drugim grasz Nami Lucian. I udało ci się wokół tego dobrze zagrać. No i w drugim side masz Orna zero trzy jeden. No ale definicją Orna nie jest to, że champion robi, że ten champion polega na damage'u. Oczywiście on, on ma, on ma, <laughs> ma damage i często ludzie potrafią się na tym przejechać. Natomiast założeniem Orna jest to, że jest tankowaty i buduje itemy na tanka. Więc jego założeniem nie jest to, że będzie robił dużo damage'u, ale że będzie tankował. On sam z siebie, dzięki tym itemom, jest w stanie tankować, więc on, jeżeli będzie zero trzy, on będzie tankował trochę mniej, ale on i tak będzie tankował. On i tak będzie robił przestrzeń w fightach. On i tak będzie miał utility ze swoich skilli, tak? Będzie w stanie kogoś podbić, będzie w stanie e, peelować jakieś osoby. Ciągle będzie miał potężną erkę, którą jest w stanie e, inicjować fighty, albo używać tej erki do disengage'u. Więc ten champion, będąc zero trzy jeden, faktycznie mniej tankuje, ale on wciąż jest w stanie spełniać swoją rolę. On wciąż ma value, więc bez problemu jesteśmy w stanie wejść w mid game i <coughs> ojejku, przepraszam. I dalej grać tą grę tak, jak chcemy. A w momencie, kiedy na topie pikniemy, nie wiem, jakąś Kayle, e, jakiegoś Gravesa, no to ten champion zero trzy nie ma damage'u. Kayle rzuci erkę i tyle. Nic więcej. Graves nie ma damage'u. Więc dlatego właśnie Według mnie tak istotne jest, żeby zrozumieć, że nie jest opłacalne, szczególnie myślę, że na poziomie naszym semi-pro, granie z dwoma czempionami X. Z uwagi na to, że wtedy nie jest bardzo trudne, żeby z jednej strony inwestować czas w obu czempionów, jest to praktycznie niemożliwe, żebyś inwestował jako jungler, jako support w, porówno w czempionów. Po drugie, jeżeli dany czempion będzie punishowany, to jest bardzo mało użyteczny później. A jak mówiliśmy, nie jesteś w stanie albo nie jesteś w stanie robić wystarczająco dobrze, coverować dwóch linii naraz, więc jest większa szansa, że dany czempion będzie spunishowany i będzie robił bardzo mało w midgame'ie. Będzie robił bardzo mało w midgame'ie, więc też pozbawiasz się value, które mogłoby być później, tak, jeżeli grałbyś właśnie jakimś tankiem. A jakby wyniosło mnie to do tego, że ostatnio graliśmy z chłopakami z jakieś scrimy, jakieś tam nigi na semi-pro, no i pojawiały się jakieś kompozycje, gdzie tu był champion X, pod którego chciało się grać, tu był champion X, do którego się chciało grać i, i na bocie też, na midzie też był jakiś champion hyper carry, który nie miał value w early game'ie, ale też chciałoby się pod niego grać. No i masz, masz trzy linie X. Jest jeden jungler. On się nie pojawi jednocześnie tu, nie zejdzie tu, jak nadarzy się okazja, nie zagra tu. Więc jest to totalnie bez sensu, a już na pewno jest bez sensu na poziomie semi-pro, gdzie my po prostu nie mamy takiej wiedzy, takich zdolności, żeby czymś takim grać. Więc tak by na co narzucam, jest bardziej po prostu prostota. I myślę, że w ten sposób powinniśmy się kierować. E, oczywiście, no gdzieś tam, <clears throat> zaraz pokażę to, e, no to jest z finałów Worldsów, tak, jak to wyglądało. Więc tak mniej więcej. E, masz Ziggsa, ok, on może być carry, ale on będzie carrował później, kiedy zrobi sobie itemy. Tu masz czempiona X. Chcesz go coverować, chcesz wokół niego grać, chcesz, żeby nie był do tyłu, no bo jak Yasuo jest do tyłu, to jest po prostu ciapkiem. Wiadomo, każdy zna ten zero siedem spike, może w ten sposób by do niego doszedł. Tutaj, okej, to jest fajne duo, Zilean daje duże value z erki, to jest bardzo ważne, więc nawet jak ten botlane jest do tyłu, to Jinx ma value z erki, Zilean ma value z erki, Rakan ma erkę, Ziggs ma też erkę, też robi więcej terenu, ale jeśli Graves jest do tyłu, to nie masz damage'u z niego, więc oni z kupą, ponownie. Kolejny team comp. A jakie tu mieliśmy piki? E, ponownie, ta sama historia. Graves, chcesz grać wokół Gravesa. Tutaj to jest w ogóle trochę troll, no nie? W sensie to, że ten team comp tak wyglądał, bo masz pikniętą Kajsę, masz pikniętą Irelię i masz LeBlanc. A tu jest Malzahar. I pamiętam, że ten draft wyglądał tak, że oni piknęli chyba Kajsę w Malzahara. Czyli nie masz niczego, co outrange'uje Malzahara, tylko masz wszystko, co wbija w Malzahara, więc Malzahar ma wyjechany po prostu matchup, ale też możemy założyć, że um, no tu jest trudno mi zdefiniować, szczerze mówiąc, bo według mnie ten team comp w ogóle jest dziwny. Jakby każdy z twoich czempionów hypercarry jest po prostu kontrowanych przez Malzahara, więc wy, wystarczy, że oni zagrają powoli tą grę i oni w każdym scenariuszu wygrywają, no nie? E, no ale tutaj masz Gragasa, który zazwyczaj gra weak side. W sensie nie chcesz wokół tego grać, bo on i tak robi swoją robotę, ale masz Apheliosa, wokół którego chciałbyś grać, który będzie ci kierował grę. Z drugiej strony masz ponownie to samo, Jhin, Jhin, Leona. Z drugiej strony masz Jayce'a, którego chcesz coverować. Bo jeżeli Jayce jest do tyłu, to nie robi takiego damage'u, a jak to nie robi damage'u, to to nie, nie robi ci wcale value.
No nie? Więc e, zdarzają się jakieś kompozycje, o Jezu, kompozycje, gdzie masz na przykład Luciana, e, Lulu, Gravesa, e, a tutaj mamy Nami i musiałbym zobaczyć, w jaki sposób ten draft szedł, no nie? Bo jakby zdarzają się kompozycje, też często jest to wynikiem draftu, że, że wygląda to inaczej. Natomiast większość kompozycji, jeżeli spojrzycie sobie na Worldsach, nie tylko już ten mecz finałowy, ale nie chcę mi się przewijać innych, ale też sobie jakby spoglądałem na nie, żeby was tutaj nie okłamać, tak? Więc większość kompozycji właśnie opiera się na tym, że mamy czempiona X na side'zie, na drugim jest czempion, który też może nas, nas carry'ować, ale albo on znacznie safe sobie radzi samemu, albo jego carry po prostu jest po prostu safe, albo ma duże utility, tak? Któreś z tych rzeczy. Pewnie jeszcze można by było coś dopisać. Ale jest takie założenie i wydaje mi się, że no, skoro najczęściej się to pojawia, być może jest to najprostszy scenariusz do grania, to wydaje mi się, że też jest po prostu najbardziej korzystne. Eee, dobra, moi drodzy. E, chyba wszystko z tego, co chciałem powiedzieć. Tak przynajmniej mi się wydaje. Jeśli nie, to pewnie coś będę dodawał, napiszę w komentarzu, nie wiem, cokolwiek. Tradycyjnie e, zapraszam do odzewu, e, żebyście powiedzieli, jak to według Was wygląda. Być może macie, macie, macie inne teorie co do tego, być może w czymś się mylę. Jeżeli macie takie zdanie, to jak najbardziej zapraszam, a jeżeli się z tym zgadzacie, to również będę wdzięczny za jakiś komentarz albo łapkę w górę. <laughs> Cokolwiek. Dzięki wielkie i, i do zobaczenia, do usłyszenia.